Kochani, dzisiaj wam chcę pokazać rzeczy, które kupiłam w Rossmannie. Byłam w Rossmannie, która jest godzina, aktualnie jest siedemnasta. Byłam dwie godziny temu, bo mam ręce brudne, ponieważ się dopiero ukończyłam. Byłam o piętnastej w Rossmannie, później byłam jeszcze w Pepco i sobie coś kupiłam fajnego. I nie jest tu żadne ubrania, ani akcesoria, jest coś, to jest coś do jedzenia. Co pokochałam, <laughs> będę to za każdym razem kupować. I kupiłam sobie jeszcze w Rossmannie dziś, a więc wam to teraz pokażę. No. Dzisiaj w Rossmannie kupiłam oj, dwie rzeczy, znaczy dwanaście rzeczy, z czego jedenaście to są te same, znaczy inne, tego inna grafika. Yy, kupiłam sobie taką śmietankę do ciała i od razu mogę wam powiedzieć, że kupujcie ją. Jedyne piętnaście złotych. Na niedługo kupuję niebieską, bo była niebieska też. To jest yy, do ciała o zapachu truskawki z białą czekoladą. I tam jakieś głupotki są napisane, ale to jest od Fluffa. Dosłownie ja nie wiedziałam, że Fluff takie rzeczy ma. Ja nagrałam właśnie na TikToka. Oczywiście filmik tam, w opisie. Czy nie filmik w opisie. Link do konta w opisie. No, do konta. No i ogólnie ona jest bardzo fajna. Po pierwsze, bardzo ładnie pachnie. Po drugie, bardzo ładnie pachnie. Po trzecie, bardzo ładnie pachnie. To jest tylko jedna rzecz, której, pra- której potrzebuję. Kocham ten zapach. Kocham ten zapach. Ja, ja będę oczywiście używać. I za niedługo jadę sobie kupić sorbecik do rąk i krem do rąk i co tam jeszcze było? E, mam jeszcze tutaj ten żel od Julii Żugaj. Ja go nie, nie zużywam jeszcze, a on w sierpniu wyszedł. E, z Fluffa. Pokażę wam wszystko, co mam z Fluffa. Pokazywałam przed chwilą żel pod prysznic. Mam balsam różowy do ciała. E, różowy i pomarańczowy, ale pomarańczowy nie ma zakrętki. E, mamy jeszcze, ogólnie to mam wszystko prawie od Julii Żugaj. Maseczka. Ogólnie boję się wyciągać te rzeczy, bo nie pracowałam nad ułożeniem tej szafki. Mam jeszcze również mleczko. Kupiłam ostatnio przez Moontail, bo jeszcze dostępne było. I oczywiście dostałam jeszcze dropsika, który był dostępny chwilowo, był limitowany. I tak, to jest piękna rzecz, normalnie kocham tę rzecz. I ona kosztowała piętnaście złotych, więc lećcie do Rossmanna, póki to jest. <coughs> Jestem chora. Chora. Yy, miałam kupić mleczko, ale mleczko już nie jest na promocji. Mleczko kiedyś kosztowało dwadzieścia złotych, dokładnie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj przyszło dosłownie, ja sobie patrzę na... Yy, wpisałam sobie w aplikacji Rossmann Fluff. Dosłownie mleczko za trzydzieści pięć złotych już jest. Jak tu żyć? Chciałaś kupić coś, co było tanio? Sorry, koniec, koniec promocji. No to kupiłam tylko to, bo mama mi powiedziała, że w sensie nie była mowa o kosmetykach, była mowa o zdjęciach. Takie zdjęcia wzięłam sobie Julii Żugaj, właśnie nagrałam na TikToka, tylko żugajki zrozumieją. Jeśli wejdziecie na TikToka, to napiszcie pod filmem na TikToku jestem z YouTube'a, jeśli oczywiście chcecie, bo dam to zdjęcie i o to. I takie tylko żugajki zrozumieją. Tutaj chodzi o to, że Julia Żugaj, Julia Żugaj na zdjęciu, miała współpracę z Fluffem. O to chodzi, jak coś. Jakbyście na przykład wpadli na No, na TikToka. Kupiłam jedenaście zdjęć, bo ma takie nie. Dobra, bierzemy jedno na próbę i jak ci się nie uda, no to nie bierzemy zdjęć, a jak ci się uda, no to bierzesz jeszcze cztery. Tymczasem ja, ja sobie, ja się takie podchodziłam, no i takie, już wydrukowała się takie, dopiero się drukują. No i takie, ja, ja takie, a mogę coś jeszcze wziąć? Mama takie, nie była mowa o kosmetykach, tylko zdjęcia. I ja takie, ale jedną muszę, taką tanią. Mama takie, zależy co chcesz. I ja takie, przychodzę, przychodzę z moim yy, śmietanką, z moją. Yy, mama takie, miało być cztery zdjęcia, wydrukowałaś dziesięć. Wydrukowałam dziesięć. Yy, jakby ktoś chciał, format dziesięć piętnaście, złoty dwadzieścia dziewięć za sztukę. I możecie wydrukować w Rossmannie. Yy, no. I te zdjęcia są dla mnie piękne, więc w ogóle zdjęcie, które mi się najbardziej podoba, to jest to. To jest najpiękniejsze, ale zdjęcie, które mi się za bardzo nie podoba. Uwaga, to jest, jako pierwsze je drukowałam. I nie... <coughs> Znaczy wyszło, tylko że z koncertu. Koncert był chyba trzy lata temu, coś takiego. No i y, tutaj mi się jakoś nie załapała, bo ja pobieram zdjęcia takie, nieważne z jakością czy nie, pobieram zdjęcia. No i wzięłam zdjęcia takie, już chciałabym zrobić jeszcze, kurde, jedno na próbę. Nie zrobiłam, wie, mogę zrobić jedenaście zdjęć. Mogę. No i to mi się najbardziej, to mojej siostrze się najbardziej podoba. A mi się, o właśnie to też mi się ładnie podoba. Mm, mi się dokładnie podoba najbardziej o to. To jest bardzo piękne. <clears throat> Jeśli ktoś by chciał któreś z tych zdjęć, w sensie, jeśli nie możecie tych zdjęć znaleźć na przykład, nie wiem, gdziekolwiek, no to ja wam je wyślę. Nie wyślę wam tych zdjęć jak coś, tylko zdjęcia z galerii, bo na przykład niektóre zdjęcia zostały szybko usunięte, jak ktoś na przykład dodał na, powiedzmy, Pinterest albo coś. No i to wszystko z mojej strony. A no właśnie, nie powiedziałam wam o jednej rzeczy. Co prawda, jest to tylko w Niem- Niemczech. Czy ja dobrze mówię? Ale dosłownie u mnie to było za pięć złotych. I jeszcze pani mi promocję dała dwa gratis. Znaczy, jedno i drugie gratis. No, czyli jedno gratis więcej. Dosłownie ja się zakochałam w tym, więc za każdym razem jak będę jeździć do sklepu, to zawsze to będę kupować. I teraz wam powiem, o co mi chodzi. Kojarzycie Reese's?
Reese's White. Kocham to. To jest y, dwa orzechowe, dwa masło orzechowe cups. Co to znaczy cups? Powiedzmy ciasteczka. Takie babeczki, ala. Mam jeszcze jedno, bo zeżarłam dwa naraz. Znaczy jedno dałam mamie, jeden sobie zjadłam i jedno sobie zjadłam przed chwilą. Czy nie przed chwilą, tylko wcześniej już. Już o szesnastej jest siedemnasta, chyba osiem. Czy trafiłam? Uwaga. A, szesnaście. szesnaście. Nie trafiłam. Takie słodziutkie, Jezus Maria. To kosztowało pięć złotych, z czego pani mi dała drugie gratis. Normalnie kocham panią, pozdrawiam panią. To jest bardzo dobre, bardzo dobre. Jeśli się mnie zapytacie, po co ja wam to dla was nagrywam? Nie wiem. Ale to jest takie dobre, musicie jechać to kupić. E, nie wiem, czy u was to jest dostępne w Pepco, bo u mnie na przykład przy ladzie w Pepco jest dział ze słodyczami. I to było po pięć złotych. Chciałam kupić jeszcze takie orzeszki. E, jak to się nazywa? Orzeszki orzechowe. Orzeszki orzechowe. Normalnie bijcie brawa dla mnie, że tak coś powiedziałam. Orzeszki paprykowe. No właśnie, paprykowe, nie orzechowe. Tylko paprykowe, kochani, pamiętajcie, paprykowe. Za niedługo będę na tą ściankę przyklejać zdjęcia. Ale to kiedyś. W następnym miesiącu jadę do Rossmanna i będę kupować więcej zdjęć. I tym razem je tutaj przyczepię. Znaczy, za niedługo sobie może przyczepię w tej szafce. Muszę tu szafkę ozdobić, bo tam jest sef. Zresztą w mojej szafce jedyne czego nie ma, wszystko. Ale nic. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało ten film i będziecie mnie oglądać więcej, ponieważ zaczynam więcej nagrywać na tym, na tym kanale. I mam nadzieję, że miło się u mnie poczujecie i że zobaczycie kilka fajnych rzeczy. Bo na przykład kiedyś nagrywam takie fajne, kurde, kiedyś tak se, tak se, nie chcę to jakoś brzydko ująć, ale tak se z czterech liter. No, wiecie o co chodzi? E, zaczęłam nagrywać, kurde, sobie tak od razu. Kurde, dostałam telefon i takie, jestem bogata. Ja takie normalnie ja, jedyne co dostałam telefon, zakładam konto na YouTubie, TikToku, kurde, Instagramie, kurde, nie wiem, Facebooku, Messengerze, nie no, Messengera już miałam. No, Messengerze, Facebooku, kurde, wszystko, na Snapchacie, kurde, wszędzie założyłam konto.
Mama później kazała mi usunąć filmiki na YouTube. Kurde, ja nagrywałam tyle trendów, ja miałam chyba sto osiemdziesiąt subskrypcji. Kurde, dla mnie to jest ten. Dla mnie to jest, kurde, nie wiem. Nazywam się normalnie tak, jak się nazywam. No. <coughs> No. Yy, kurde, później mi było, jak, dosłownie jak miałam siedem lat, yy, to dosłownie tak marzyłam, żeby nagrywać gdziekolwiek. Dosłownie... <coughs> No, dajcie mi dojść do słowa. No, chodzi o to, w ogóle ja już powinnam dawno skończyć, ale nieważne, opowiem wam coś jeszcze. Bo niedawno, yy, dawno, dawno, siedem lat. siedem lat temu? Nie, czekajcie. Krótka matematyka. Yy, uwaga, uwaga, pięć lat temu. pięć lat, no, pięć lat temu, dobrze, udało mi się. Nie wiem, czy tam pięć lat temu, czy kiedyś tam nie umiem liczyć. Takich prostych rzeczy, kurde, nie umiem liczyć, nie, no to ja się załamię. Dobra, nieważne. Pomińmy ten fakt, ile lat temu, ale kiedyś nagrywałam, kurde, na YouTubie. Tak jak wam mówiłam, założyłam wszędzie konta. <clears throat> Ale, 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 ale. Nie miałam żadnego, nie miałam żadnego zakazu, kurde. Włożyłam sobie telefon przed sobą i zaczęłam, kurde, nagrywać. No weźcie mi coś powiedzcie, no bo ja już nie rozumiem, czemu ja tak od razu kiedyś, kurde, włączyłam tak, telefon, pierwsza losowa piosenka i tak nagrywam, tak sobie, ty, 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 p, p, p. Dosłownie jak patrzyłam na te filmiki, jak miałam dziesięć lat, to ja się normalnie złapię. Ale, <clears throat> ale miały pięć lajków. Dla mnie to już rekord był. Ja mówię wam, rekord dla mnie pięć lajków. Znaczy na TikToku dwieście lajków to jest mój rekord, ale pięć lajków to dla mnie był rekord. Normalnie ja już płakałam. Płakałam, że ja mam tyle lajków, ale później musiałam usunąć te filmiki. Ale trudno. Dobra, nie będę wam więcej, przed, więcej przedłużać. Mam nadzieję, że jutro wpadniecie, bo jutro oczywiście też filmik wleci. A ja mam nadzieję, ja mam nadzieję, że jutro cię zobaczę przy tym telefonie, przy tym telewizorze i tablecie. Mam nadzieję, że jutro cię zobaczę. I to tyle z mojej strony. Bajo.